Cześć, ja jestem Yuno, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w BioShock 2 Minerva's Den. Mam nadzieję, że zaraz... O, nick pułapka, pięknie. Że zaraz uda mi się tu w miarę jakoś ogarnąć sytuację. Może ośmieszać się nieco mniej, a właśnie oj, jakoś, no, zrobić co trzeba. Dobra. Żeby mi tu wieżyczka żadna nędzna nie przeszkadzała. A z chęcią się właśnie jeszcze rozejrzę, co tu jest. Ojej, kachu, kachu i do piachu. Oj, nie, akurat durne przeładowanie. Na szczęście alarm nie zdążył się włączyć. Ale i tak robi się niebezpiecznie. Dobra, tam na razie nie wejdę. Dobrze, dobrze. Na razie sobie tylko ten teren obszukuję. Auć! No jasne. Tak, tak, tak. No, już, już, już. Dobrze jest, teraz tam. <laughs> No i dobra, czuję się od razu bezpieczniej, bo genofagów to ja akurat się nie boję. Tak, nity sobie tylko jeszcze wezmę. Jej, malutko mam do tego lasera amunicji. Oj, tam coś fajnego widzę. Tylko pytanie, jak tam wejść. Tędy jakoś może, tędy, tędy, oj. No, nie sądzę, żeby aż tak daleko mnie gra goniła. A dobra, tam zaraz jakoś się sytuacja ogarnie. O, prawdopodobnie tędy. O, zaraz tą grawitacyjną tu rzucimy sobie. Jak rozumiem, tak? Nie wiem, czy to... No, właśnie, że ja jakoś nie umiem tego używać. Auć! Dobra, dalej mi to nie zadziałało, jak chciałam. Dobra, gdzie oni są? Tu kolejni. Może jakieś nity, o, niechaj. Nie strzałka hakująca, tylko nity, nie pułapka, nie. A masz w ten sposób, tak, tak. Dobra, tylko kasa, no. Marnie, marnie z nimi tu wszystkimi, ale... Że też ja nie umiem tej studni jakoś dobrze używać.
No czemu to nie działa tak, jakbym chciała? Bo nie wiem. Tak jakoś mam to położyć tu. O, i że tak zadziała? Nie. Nie wiem i nie rozumiem tego. A smutne to poniekąd, ale słyszę genofagi i nie tylko. Dobra, może być i coś takiego, haha. Ładnie. Nie wiem, czy chcę bota jakiegoś zhakować. O, chcę o kieszonkowym posłuchać.
Hey, Felix. I hear Porter is really happy about the new trajectory calculation routine. You know, the one that we worked on for 6 months? The one you took all the credit for? Oh, that reminds me. If you're looking for the key to your brand new office, you might want to check in the Circus of Values down the hall. Hope you brought your milk money, asshole.
Dobra, cyrk wartości to za moment, a na razie mamy tu coś jeszcze.
Some of the boys in the code pit whipped up a real doozy of an entertainment. A monitor screen hooked into a sort of tiny airplane cockpit, yeah? And that's swell, because what shows up on screen is an X, that's you, and a bunch of O's, like a Spitfire surrounded by a squadron of Jap Zeros. You fly your little X around and shoot them down one after another. The Wall caught us at it one night, called it a waste of time. I don't know. On balance, ain't it better to change what's on the screen than just stare at it?
No dobra, teraz zapis, bo chciałabym sobie sprawdzić, jak to niby ma wyglądać. E? Aha, dobra, już. Dobra, dziwne to jakieś, nie podoba mi się, nie ukrywam. Dobra, czy ja chcę jakieś przedmioty kupić? Może trochę nitów? A i tyle nam wystarczy do szczęścia. O, już ktoś tu się zaczajał. Nieładnie, nieładnie się na mnie zaczajać. Haha. Pięknie. Z tym to dopiero będzie zabawa przednia. Tylko no, znajdźmy sobie jakiś może właśnie chętnych uczestników do tej zabawy. Tylko o właśnie, czy stąd może...
No to jest mi solą wokół, nie ukrywam. No cóż, chyba nie rozkminię jakoś lepiej tego na razie przynajmniej. A masz pan. Dobra, nie chcę na nich używać za dobrej tej amunicji, bo wszystko zużyję i co mi zostanie? Nic mi nie zostanie. Nie chciałabym do takiej sytuacji w takim razie dopuścić. Dobra, czyli tak, tam nie wejdę. On mówił o końcu korytarza gdzieś. No to pewnie. Muszę się swoje pogubić, żeby tam wreszcie gdzieś dotrzeć, prawda? Dobra, wciąż nie to. Cyrk wartości. No i mam wrażenie niestety, że umiem, nie umiem, auć. I właśnie, że trzeba się tam jakoś dostać. No dobra, to mogę pozbierać. Nie no, to w zasadzie... Tam jest ten safe. To jak ja bym mogła tam niby się dostać? Zaraz, a może jakoś tutaj to wrzucić? No właśnie, bo jak zwykle próbowałam i wtedy chyba nie z tej strony, co trzeba. A, no właśnie. Aha, to o to chodzi. Dobra, czyli warto, żebym to wreszcie sobie raz, a dobrze zapamiętała. Aj, jejku. Dobra, przed sejfem to koniecznie trzeba zapisać. Spróbujmy, o rany. Cholera jasna, no. Ha! No i tak ma być. No. Czuję się taka dumna z siebie. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Dobra, wykorzystajmy to, że udało mi się tutaj wleźć. Jak się tylko da, no właśnie, tak, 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 wszyściutko. Oj, słyszę coś zbliżającego się niebezpiecznie. Nie no, ale to wciąż nie jest w sumie chyba to, co bym chciała. Mamy znaleźć ten nadajnik. Dział programowania, śluza, wejście do rdzenia. No. Nie wiem, gdzie by to miało być niby.
No bo tędy nie przejdę. Na górze nie mam co szukać. Nadajnik, nadajnik. Gdzie on może być tutaj? Skoro nie tutaj. To co, trochę się chyba by należało wrócić. Tutaj nie. Może po drugiej stronie? Nie wiem, czy coś było, czy obszukiwałam ją. No i dalej nie wiem. Nie mam pomysłu na to, co zrobić. Mapa, dział programowania. Gdzie może być nadajnik? Dobra, no. Coś mi burczy, warczy. Ale co i gdzie? Nie wiem, zobaczmy. Tu może coś... Nie wiem, no. Ja nic nie wiem i głupio mi z tą niewiedzą. Apteczka, Ewa, no dobrze, ale co mi po tym wszystkim? Halo, o! Współpraca z Porterem, tego nie widziałam jeszcze.
After some searching, I made contact with Charles Milton Porter in Minerva's Den. A productive exchange. Clearly, Rapture is no place to continue my research. But Porter says that if he can find a way to return to the surface along with the programming for his mainframe, we could then rebuild the machine and work together towards the cure. I have located an Alpha series to assist him, Subject Sigma. I must return to the surface. If Sigma is successful in Minerva's Den, then the cure for Adam's curse is on its way. It is only a matter of time.
A dobra, to może tutaj odbiję i... Znaczy, nie no, w sumie stąd przylazłam. To tak logika by mi podpowiadała. Nie wiem, tu szukać czegoś, czegokolwiek. Kola. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nic nie wiem.
No dobra, tutaj cały czas te sterowanie drzwiami. Chociaż... Zaraz, a gdybym... Mini wieżyczka, nic, a gdzie jest ta hakująca jakaś... A no właśnie. Ach, że też dopiero na to wpadłam, a już tyle razy się tu kręciłam. Brawo ja. Ha. Super.
Look for a downed bathysphere. They each had a signal beacon we could use.
No właśnie, że też... Jejku, ależ ze mnie oporny umysł. Aż wstyd się przyznać. Dobra, tutaj mamy znowu Adamy poporzucane, więc będę się też bardzo dokładnie rozglądać. A i ogólnie lubię się tak pod wodą porozglądać troszeczkę, bo po prostu to wszystko prześlicznie wręcz wygląda. I w zasadzie mogła... Rekinek! I w zasadzie mogłabym sobie tu tak bez celu sporo czasu spędzić.
Make yourself at home, Sigma. Soon you also will be rusting here among the trash, used up by Porter and tossed on the heap.
Ale mi i groźba, że aż się nie boję wcale. Ja. A naprawdę, jak ja się nie boję, to jest coś. <laughs> Dobra, tam jakieś różowiaste koralowce. Co to ma być? Tam nie mam dostępu, ale tu jest Adam. Dobra, czyli troszeczkę wyżej mam się dostać, jak rozumiem, tutaj. Czy nie? Nie, myślałam, że tu jakieś schody będą. No dobra, to troszeczkę się przeliczyłam, ale tu coś widzę. Nadajnik, jej.
That'll do the trick. Take the beacon to the master input console in the programming wing. That paranoid bastard Wall had it installed in his office.
Dobra, skrzydło programistyczne. O, Adam, Adam, Adam. A pamiętam, że te skrzydło nawet jakiś czas temu mijałam, więc teoretycznie powinnam jakoś tam w miarę sprawnie dotrzeć. O, już genofag jakiś tam siedzi.
Surprise, Sigma!
Już, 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 nie mogę się doczekać walki, tylko co jest? A no właśnie, najpierw śluza, że też o takich rzeczach zapominam. No dobra, ważne jeszcze, żeby sobie zapisać na wszelki wypadek. I z czym by tutaj do ludzi iść? Znaczy do ludzi, do genofagów. O, mogę tu zajrzeć? Gdzie one są? Gdzie one są? Wiem, że gdzieś... A masz, a masz, a masz. Wredna wieżyczka. Wow, nie jedna. Jasne, pewnie, że nie jedna. Wow, a to telekineza. Jasne. A ja chciałam to przymrozić. O, właśnie i w ten sposób to zrobić. Tak, tak, tak. No. No i trochę mi śrutu to zjechało, ale trudno. Witaminki. Sterowanie drzwiami. Mam to zhakować. O rany, znowu, ja nie wiem, te hakowanie już teraz się robi czasem coraz gorsze. Chociaż mam nadzieję, no właśnie, że te takie związane z fabułą, te przymusowe, że tak powiem, no nie jest jeszcze aż tak tragiczne. Zaraz, roju dawno nie używałam chyba, co? No właśnie. A lubię tym genofagi męczyć. <laughs> O, zastrzykewy nie mogę? Gdzie mi ktoś tu... A, masz. O, Pegusiek! Kto by się spodziewał? Zaraz, czy ja mam jakieś... Gruby śluz? Może być. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu. Niech cię Rui zaatakuje, właśnie. Jejku, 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 jejku. Nie, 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 nie. Co to ma być? Jakąś inną broń poproszę może. O tak, w ten sposób. Jeszcze... Co ja chciałam? Ogniwo wybuchowe? Niekoniecznie ogniwo lasera. Ojej, padł już. Adoptujemy kolejną siostrzyczkę. Słodziaśnie. I teraz tak, tutaj nazbierałam wszystko co i przydałoby się właśnie zrobić zakupy, jak tak się wyszeptałam, tylko o, nie mogę więcej Ewy, szkoda. Dobra, to kupimy coś innego, śród.
Może być. Harpun rakietowy, termiczny, laser. Oj, nie ten przycisk, jak zwykle zresztą. Dobra, tak. A jak to było, żeby mnie poprowadziła tędy? Dobra, no to... Gdzie jest... A, tutaj, no dobrze. No to maleństwo, zbieraj sobie grzecznie Adama. Jeszcze w tym odcinku tym się zajmiemy. Dobra, a ja to sobie wezmę błyskawicę moją ukochaną. No, gdzie są genofagi? Gdzie? A, tu, tu, tu. Oj, no właśnie, czas na apteczkę. Niebezpiecznie. A macie tutaj pięknie. Co oni sobie myślą, że co? Gdzie jest siostrzyczka? Tutaj, cała i zdrowa. Dobra, już się wystraszyłam. A masz... Dum, dum, dum. Świdra dawno chyba nie używałam, co? A, no to macie wszyscy elegancko. Bang! Bang, bang, bang. Jak tam? A macie wszyscy. Może nity jakieś to teraz? No, można by troszeczkę. Dobra, dawać mi co macie. Tutaj. Jak tam? Jeszcze proces trwa w najlepsze. Aspirynę w tym czasie wezmę sobie i... No, co z nimi jest? Nieśmiały coś te genofagi tutaj. Dobra, Ewa. Jedna. Kaska. Dobra, tu genofag kolejny. No i dobra, jako że wyszeptałam... O, mogę się uleczyć. Jako że wyszeptałam się z amunicji, czego nie tylko. No to właśnie jeszcze tak, śród nit. Paliwa do świdra trochę i tak mam, więc dobrze jest. Dobra, czyli wygląda na to, że o właśnie, już możemy ją wziąć na barana. I co? Ruszać dalej. Mieloneczka. Dobra, wiem, rozglądam się 100 razy po tych samych miejscach. Ale ja tak mam. Dobra, jesteśmy w miejscu programowania systemu. Ale to też nie to w sumie. No właśnie, ta jeszcze może nam z jednych zwłok Adama pozyskać.
Tutaj to będzie, tak? No dobra, dobra. Tylko jeszcze, a nie mogę śrutu wziąć. No cóż, w ogóle to tak... No w sumie... No dobra. Tak, aniołek, malutka, leć i zbieraj sobie grzecznie. A ja poczekam, aż się tu jakieś pierwsze genofagi zaczną pojawiać. Albo i nie poczekam. No właśnie, bo śpieszy mi się do zakończenia odcinka. Tak, tak, jestem okrutna. Na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć.